Witam widzowie, druga część od zera do setki. No, seria będzie długa. Strasznie długa. Chcę udowodnić po prostu takim jak moja siostra na przykład. Nie mają fałdolców. Chcę im udowodnić, że się da być w końcu prosem. Da się mieć fałdolce, dużo fałdolców. Da się mieć karnet bojowy. Ale na to trzeba zapracować jakby. Ale słuchajcie, to nie jest łatwe. To nie jest tak, o, stryk i już macie wszystko. Ja chcę pokazać na przykład takim, co nie mogą kupować sobie fałdolców, jak ja na przykład. No, więc chcę im pokazać, czy się da. Ty, ona nie jest Stranger Things? <laughs> A do zero. Dobra, my polecimy na Petera. Nie, nie, ja chcę to zrobić, co gościu mówił. Tu. Lecimy tam na wieżyczkę, dokładniej tu. I mamy blisko Petera i wtedy napadniemy na Petera. I wina. Chyba ktoś tu leci za nami. Dobra, chciałem wytłumaczyć gościowi. Tu lecimy ogólnie. Jest, gościu, będziemy musieli mu coś wytłumaczyć. Ja może szybko zbiorę te bronie. I coś. S. I jakoś to zrobiłem. Nie wiem tylko jak, ale dużo expa dostałem. To było bardzo trudne do zrobienia, więc to nazywam od dzisiaj Legendary X. No bo słuchajcie, co dopiero miałem, nie wiem, dwa tysiące expa i brakowało mi, nie wiem, siedemdziesiąt osiem tysięcy. I nagle zabiłem dwóch gości i mam. Przecież to jest legendarne.
Aha, kto pierwszy podniósł standardny przy... No cóż, ja już podniosłem. Mamy impuls. Dobra, lecimy na Petera. Gotowi? Dobiegły start. A nie, no nie, że wylądowałem na drzewie. Co jest? Tu. Kurde, zabijają mi bossa. Peter żyje. Patrzcie, tu się... Wszyscy mi... S. Będzie zaraz koronka. Dobra, medalionik. Pompa. I spadamy przez chwilę tutaj do sejfu, kurde. Co tu się dzieje, materdyja? Uff. Ja spocony być. A mieć koronę. Ja nie bambik. Ja nie bambik. Ej, ale naprawdę to jest po koronę. Gościu nie kłamał na YouTubie. To trzeba tak robić i macie wina, co nie? I, i coraz bardziej mi się zdaje, że to prawda. I właśnie on też miał zero budowania. Więc ja, dobra, włączę też. Ej, brać ten pistolet salmona mierzający tak mnie kusi. Ale mam też tą... Kurde, no nie mogę. On tego mnie kusi, strasznie mnie kusi. Kurde, że chyba zaraz się poddam i wezmę. O.
Uff, proszę, epicka. Aha! Mhm. Gościu mówił, że ten celownik to było to i tłumik. Ja to sobie pozbieram złoto. Dobra, tą broń chyba też sobie ulepszę tymczasowo. Okej, wszystko ulepszone. I spadamy, bo mnie zeżre zaraz burza. A, no na skrzynka. Papryka! Papryka róży. Ja nie umiem rymować. Chodź tu, Bambiczku. Bambik! Bambik! Where you are? Tam był. No kurde, ucieka mi. Czy on mnie chce zabić, czy on naprawdę mnie zostawi? Um, tak szczerze, ja chyba wezmę sobie zamiast snajpy szybko. Ej, patrzcie, taki bambik, wszyscy wyzywają bambiczków. A ja to co? Wygrywam. Ja wygrywam z tymi bambiczkami na serwerze. I'm not a bambik. Our server is a bam. No. Wiecie, o co mi chodzi. To w ogóle był gościu, ale chyba z... nie powiem co.
S. Może trochę mi zadało H P, ale dalej żyję. To coś fajnego. Ma ryby! Ma ryby! Czekajcie, ja się najpierw podleczę tak ogólnie medalionem, a potem sobie zjem rybki. Hmm, czy ta rakietnica będzie mi potrzebna? No tak, raczej za tak. Ostatnio mam problemy z uporządkowaniem ekwipunku. Tak szczerze, wiecie? Mm, mhm. Oż kurde! Chodź tu! Chodź tu, kurde! Materdyja! Oh my gosh, mi, mi, mi naprawdę teraz jest tak gorąco, że materdyja normalnie. Ja skaczę, myślałem, że nikogo tam nie ma, a to gościu mi wyłazi przed twarzą i tak się... Ja już myślałem czasami, że zginę, ale nie. Przecież ja nawet nie dostałem H P. Ja mam fulla dalej. No daj, no wyjdź, wejdź, czemu tak jest? Nie, ja tak szczerze zamiast tego chyba wezmę sobie. Albo nie, i tak muszę się wyleczyć i już nie ma. O, znowu jest. To ja bym sobie wziął zamiast może... Jaki to ma celownik taki? Chyba tak szczerze zamiast harpuna, wiecie? Wystarczy zjeść i można skoczyć.
O, odwiedź łowisko. Ja chyba nawet nie wykonałem na swoim, wiecie, koncie oryginalnym tego zadania. O, ryba. Dajcie mi rybę! Na razie zostawię i wyłowię sobie coś lepszego. Pompa. Słabo. Kolejna pompa? Nie, no bronie mi zamiast wylatują. W końcu ryba. Dobra, ja, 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 ja mam to gdzieś. Papier. Ej, tak szczerze nie wiem, skąd strzelał gościu. Aha! Chodź! Ty masz tą broń? No nie masz! Czemu nie ma? Dobra, ja spadam, bo ja mam koronę, a tu leży jeszcze jedna korona. Niepotrzebnie już jem tą rybę. Jezu, ja może tam znajdę leczenie jakieś. Strzały. Idealnie. Bot do wynajęcia. Dajcie mi bota. Ja sam już chyba nie przetrwam. Dzięki. Mamy jeszcze leczenie. Aha, nowe misje? Po prostu widzowie musicie przystosować sobie ustawienia do siebie. I polecam wam zakazywać, jak ktoś przychodzi do was i jest pro. Na przykład chce wam zmienić ustawienia, zakazujcie mu, bo ja tak pozwoliłem raz kolegowi i chyba mi długo trwało znowu się dostosować. Albo jak pamiętacie swoje ustawienia, to możecie. Szybko przejrzę, czy nie ma gościa. O, świeżo otwarta. Gdzieś tu będzie gościu. I o wilku mowa.
Czemu teraz tyle ludzi ma koronę? Ja tego nie kumać. Mam dwa medaliony? Są jeszcze gdzieś medaliony? A nie, no nieźle, zapomnieli o bossie. Ej, top osiem! Chyba gościu miał rację. Ja szybko sobie wypiję poteczkę. Broń przeładowana, przeładowana. Chodź, bocie, idziemy na niego. Nie ma? Dobra, to ja spadam. Nie. Normalnie chyba ja gram z botami samymi. Już do meczu nie mogli mi dobrać graczy, więc gram z botami normalnie. Tam coś leży. Nie umiem wyznaczyć. Czy tam był przez... O. Medal. Tam. Teraz pójdę po niego, to... Tarcza. Hmm, nie przyda mi się. Nie. Czasem trzeba się poś... Nie. Nie. Nie idę. Pompa? Naprawdę?
Top trzy. Jest, w końcu! A legendarny. Słabo, słabo. Ja idę do kolejnego krągu. Ty, ale nieźle mi idzie. Top trzy. A ile ja mam medalionów? Dwa. Czyli, że takie same kółko, co tamtego gościa. I mamy chyba jedynie tylko medal. Nie. On ma jeden. Czy on idzie po medalion? Chyba tak. Ty nie gadaj, on idzie chyba po medalion. Nie. Idzie w moje. Ja idę na most, bo jeszcze tam będzie strefa. Kurde. Bocie. Nie mogę ustalić, gdzie on jest. Tam. O, gorąco mi. O, chyba umrę. Chyba umrę.
O. Chciałem już strzelić z gościa z czegoś innego. Ale w ostatniej chwili się powstrzymałem. Dobra, ja idę do strefy, bo mnie zeżre. Dobra, bot to bot. Widzicie, jakie są łatwe fragi? Mamy królewskie zwycięstwo! Szyj! Ja cię! Ale ja! Co to wczoraj założyłem konto, a już mamy koronę pierwszą! Patrzcie, jak łatwo jest zdobyć widzowie korony! To jest łatwe! Zdobyliśmy koronę! I mieliśmy bambików. Wiecie już, jak wygrywać z koronami? Widzieliście, jak wam pokazałem, aby wygrać. Widzicie? Możecie tak robić i wygracie. No, a ja mam dwadzieścia. No. Uff, naprawdę, jeśli chcecie być tacy jak ja teraz, no to powiem wam, grajcie jak najdłużej w Fortnite. Trenujcie ciągle na Battle Royale, nie grajcie w coś innego, nawet jak wam znajomy każe, czy coś. Bo ja tak nie robiłem i wygrałem! Wygra... Wygrałem, o! Więc polecam tak robić. O Jezu, pytanie, czy ktoś mnie zaprosił? Jeszcze nie. Ale widzowie, łatwy frag. Fragi były, nie? Jeśli chcecie, to jutro będzie kolejny odcinek albo dzisiaj z robienia fragów i zdobywania koron. Do zobaczenia. Pa!